Cześć, witam, dzień dobry. Mam do sprzedaży Nissana Juke'a, samochód świeżuteńko sprowadzony przez moją firmę z Niemiec. Rok dwa tysiące trzynasty, prosty silnik jeden sześć benzyna na łańcuchu nadający się pod instalację L P G gazowe, moc sto siedemnaście koni. Samochód, zapewniam, jest absolutnie bezwypadkowy. Jest calusieńki w oryginalnym fabrycznym lakierze, żadne elementy nie były nigdy odkręcane w kolor, yy, malowane w miernik i tym podobne. Yy, Auto jest od pierwszego, jednego, jedynego właściciela w Niemczech. Są na to dokumenty w postaci karty pojazdu, yy, dokumentów serwisowych. Auto jest perfekcyjnie udokumentowane od samego początku do końca. Do... Posiadam wszystkie tify, praktycznie od nowości. Kto wie, co to są niemieckie tify, no to doceni ten fakt, bo samochód na przykład teraz w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dostał badanie techniczne na dwa lata w Niemczech do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To dowodzi bardzo, bardzo dobrego stanu technicznego samochodu, bo w Niemczech przeglądy, wiadomo, są rygorystyczne i są wydawane na dwa lata. trzynasty rok, sto siedemdziesiąt sześć przejechane, prosta benzyna na łańcuchu, tak jak powiedziałem. Po sprowadzeniu w samochodzie wymienione są wszystkie filtry, olej silnikowy. W Niemczech był robiony, widziałem tarcze, klocki hamulcowe z przodu. Opony na kołach siedemnastkach, alusach w dobrym stanie, spokojnie na sezon dwa, taki solidny. W aucie nie ma korozji, nie jest poobijany, nie jest porysowany, dobrze wyposażony, jakaś jedna z lepszych wersji, ponieważ jest system aut, bezkluczykowego otwierania, zamykania samochodu, czyli naciskamy guziczek zamknięty, składają się wtedy lusterka. Jest czujnik zmierzchu, czyli automatyczne światła, automatyczne wycieraczki, jest kamera cofania, jest nawigacja, jest Bluetooth, lusterka się składają automatycznie, jest U S B, wejście na kartę S D. Co więcej, fajna tapicerka, auto nie jest porwane, nie jest zniszczone, tak jak mówiłem, od pierwszego właściciela. Kamera cofania jest, są dwa oryginalne, fabryczne kluczyki, tak jak mówiłem, zbliżeniowe. Kolor świetny, trochę grafitu, trochę brązu, trochę miedzi, trochę czekolady. Wszystko zależy od tego, jak pada światło słoneczne na samochód, na lakier. Tak jak mówiłem, oponki fajne z dziewiętnastego roku, alusy siedemnastki.
Wnętrze w porządku, ma tutaj jakiś system do jazdy, D-Mode, czyli możemy sobie wybrać ustawienia silnika, zawieszenia, Normal, Sport bądź Eco. Tak to działa. Klimatyzacja jest, jest sprawna, jest tempomat, jest ogranicznik prędkości, jest pełna elektryka, szyb lusterek, automatyczne światło, tak jak mówiłem, auto sto siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów przejechane, wpisuję to na fakturę, jest podłokietnik. Na chwilę obecną, z uwagi na to, że jest pełny serwis olejowo-filtrowy, nic w aucie nie trzeba robić. Kompletnie. Oponę mam tylko jedno letnie. Pokażę jeszcze te dokumenty. Myślę, że to jest bardzo, bardzo mocny argument dla tego samochodu, ponieważ e, homologacja. Samochód jest z lutego e, dwa tysiące trzynastego. Gwarancja to wszystko także biegło od dwa tysiące trzynastego roku. I teraz T I F-y. Proszę Państwa, dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego samochód miał sto siedemdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Uzyskał badanie do dwudziestego szóstego roku. Tutaj mamy badanie poprzednie z dwudziestego drugiego, także T I F z dwudziestego, z osiemnastego, z szesnastego i tutaj jeszcze jest do tego udokumentowany wcześniej przebieg, są wpisy w książce serwisowej nissanowskie. Także co do przebiegu samochód ma gwarantowane, to jest siedemnasty, tam jest gdzieś chyba osiemnasty jeszcze wpisane. Tu były przeglądy karoseryjne, ale są też i olejowe. To wszystko pokażę w treści, no właśnie, w siedemnastym roku sześćdziesiąt sześć tysięcy. Podam numer W I N, datę rejestracji oraz no, tablicę to widzicie na samochodzie. Auto jest zarejestrowane, ubezpieczone, sprzedawane przez moją firmę. Tutaj jest numer W I N. Kolor, tak jak mówiłem, świetny. Można samochód oglądać w weekendy, wieczorami. Jest u mnie prywatnie na posesji, nie w żadnym komisie. Jazdy próbne to wszystko jak najbardziej. To jest jego prawdziwy numer. Auto jest, tak jak powiedziałem, świeżutko dzisiaj zarejestrowane, jest ubezpieczone, jest po przeglądzie technicznym. Uważam, że spokojnie, śmiało można wsiadać, jeździć, cieszyć się tym autem. No, w zależności kto ile kilometrów robi, ale z uwagi na serwis olejowy, powtarzam się, przez najbliższy rok nie trzeba w aucie nic robić. Telefon pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Wystawiam fakturę V A T marża, nie trzeba płacić podatku P C C, więc kolejne pieniądze w kieszeni.
Jeżeli tego typu prezentacja samochodu używanego spełnia e, Wasze oczekiwania, proszę polubcie mój kanał, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę. E, dzięki temu moja strona, moja oferta będzie się lepiej pozycjonowała. Wspomoże mi to w procesie sprzedaży tego i innych samochodów. E, są pytania, raz jeszcze podaję numer pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Nissan Juke dwa tysiące trzynasty rok, bogata wersja wyposażenia. Auto bardzo, bardzo uczciwie sprowadzone, perfekcyjnie udokumentowane, co pokazałem w dokumentach. jeden sześć najprostsza z możliwych benzyn na łańcuchu. Tak to wygląda. Aha, samochód można oglądać w miejscowości Skrzeszew koło Legionowa, dwadzieścia dwa kilometry na północ od Warszawy, okolice Jeziora Zegrzyńskiego, Nowego Dworu Mazowieckiego, Wieliszewa, Legionowa, Serocka. Zapraszam.